Siema, siema, z tej strony MacieQ i witam was w kolejnym odcinku z serii Polska Wieś. Na samym wstępie chciałbym was zachęcić do zostawienia subskrypcji na moim kanale. Naprawdę byłbym bardzo wdzięczny, jakbyście zostawili tą subskrypcję. No i co, jak widzicie, dzisiaj ja jestem w trzydziestce już na polu, sobie zacząłem kultywatorować naszym nowym nabytkiem, co zakupiłem go w ostatnim odcinku. Jak widzicie, sobie jeżdżę na czwóreczce powolutku. Chcę, żeby tutaj ziemia była tutaj dobrze uprawiona pod siew. No i co, możecie zostawić hashtag, co tu by dzisiaj, hashtag mm, uprawa, a ja wam przypnę serduszko. No i co? Jak widzicie, już zaraz sobie dojeżdżam do końca, jestem na polu sześćdziesiąt dziewięć dzisiaj. E, sobie zaraz zawrócę i lecę w kolejny przejazd. Trochę zatankowałem tą trzydziestkę, mam nadzieję, że powinno starczyć do końca pola. Chciałbym dzisiaj właśnie skończyć to pole, a następnie pojechać sobie, <clears throat> przepraszam, siać. Ojejciu, nie opuściłem jeszcze e, tego kultywatora, to dopiero mm, zrobiłem. Dobra, cyk, robi, e, wrzucam czwóreczkę i lecę. Sobie już trochę tu kilka przejazdów, e, przejazdów porobiłem. No i powolutku to robię. Nie chcę też tu jakichś mijaczków robić największych. Jak widzicie, e, widać naszą gospodarkę tam z dala. No i co? Jestem tutaj po orce już, po łubinie. E, trochę pracy niestety było na tym polu, ponieważ po łubinie to jednak e, musiałem się wyrobić w te e, dwa dni, jakby wrzesień drugi, wrzesień trzeci. No ale jakoś sobie tutaj dałem rady. No i co? Jeszcze dzisiaj oprócz tej uprawy, tak jak wspominałem, będzie siew już trzymetrowym siewnikiem i serią. Nie będzie to już siew kon-, konnym siewnikiem, tylko już będzie takim lepszym siewnikiem, jeśli chodzi o wydajność, jak i szerokość roboczą oraz pojemność, bo to e, ogólnie pojemność i szerokość tutaj jest oczywiście zwiększona w porównaniu do mojego poprzedniego rozsie-, jakiego rozsiewacza, w porównaniu do poprzedniego siewnika mojego, czyli siewnika konnego. Mogliście teraz zauważyć, że trochę inaczej wygląda kultywator niż wyglądał to w poprzednim odcinku. Niestety e, z jednego błędu musiałem podmienić sobie, ale jeśli chodzi o konfigurację, to podobnie jest tutaj wszystko, kolor tak samo, szerokościowo również. E, musiałem niestety sobie podmienić, e, ponieważ niestety tamten kultywator, jak sobie tutaj chciałem próbować e, robić kilka przejazdów, to oczywiście za nisko opuszcza i niestety musiałem podmienić, ale ten jest super moim zdaniem, ładnie też wygląda, podobnie jedynie kółka są bardziej z tyłu niż, niż z przodu.
No i co, zaraz sobie skończymy pole. Dziś zamierzam zasiać sobie jęczmień, trochę tam jest pola, bo to jednak te nowe pole. Znaczy nowe pole, dzierżawa bardziej, o tak. To jest ta nowa dzierżawa moja, więc trochę roboty będzie. Pewnie całego pola nie zasiejemy, ale chociaż trochę, żeby zrobić. A zacząłem tutaj już e, troszkę przed odcineczkiem, ponieważ chciałem, żeby tutaj, e, żebyśmy się wyrobili z uprawą tego pola w całości na odcineczku oraz e, siewu, siewu tego jęczmienia. Może w całości nie siewu, bo jednak trochę nam to zajmie, chociaż siewnikiem trzymetrowym może i zdążymy to ogarnąć. Więc zobaczy się, ale to jeszcze nie wiem. Jeśli chodzi o prędkość tutaj, jaką jadę, to siedem osiem na godzinę, a osiem to chyba jest maksymalna, więc e, ta czwórka, jeśli chodzi o bieg, to jest odpowiednia. W trzydziestce będzie trzydziestka taka idealna do uprawy tutaj, jeśli chodzi o ten kultywator. Więc ja jestem tutaj jak najbardziej zadowolony. Dobra, sobie tak lecę i lecimy w kolejny przejazd. Nawet widzę, że trzydziestka prawie w miejscu zawraca, więc nie muszę sobie tutaj cofać, tylko skręcam i już jestem w kolejnym przejeździe. Ciekawe, czy zabiorę to z powrotem na raz, ale z tego się to się zobaczy zaraz. No i jeśli chodzi o ten kultywator, trochę właśnie inaczej wygląda. E, nie wiem, chyba szerokościowo powinno być to samo, z tego co sprawdzałem. No i w ogóle inną teksturę robi, bo poprzedni kultywator robi taką samą teksturę jak oczywiście brony, więc to mi dało na plus teraz, że widać jakąś poprawę, że tutaj jednak jak się robi tym kultywatorem, to jest w ogóle co innego niż tymi bronami, bo to o wiele ładniej wygląda pod siew, o wiele ładniej tu wygląda właśnie, tak jak mówię, wspominam teraz o tym, co robiłem przed odcinkiem, jak popatrzyłem na te tekstury, bo jednak jak popatrzyłem, to o wiele lepiej wyglądała ta tekstura oczywiście. Dobra, cyk. Tylko wiecie co, ja sobie teraz cofnę i e, zrobię takiego poprzeczniaka, bo tu mogło być parę takich, o, nie mijaczków, ponieważ do końca aż tak nie dojeżdżałem, tylko leciałem w kolejny przejazd. Więc sobie o tak, cyk, załączam czwóreczkę i lecimy. Dobra, cyk. No i co? Tak naprawdę pięć minut, prawie sześć minut odcineczka, a już zaraz będzie pole skończone, więc o to mi chodziło w dzisiejszym odcineczku, żeby to jednak szybko nam poszło. No a tutaj chyba zabierzemy to na raz. O, cyk. Dobra.
No i tak, mm, możecie zostawić lajka, ja naprawdę będę bardzo zadowolony, mm, bo to też e, dla zasięgów, a jak będzie zawsze więcej trochę wyświetleń, to e, i lajków pod tym odcinkiem, to zawsze mnie to bardziej motywuje do dalszej pracy, więc naprawdę do tego mocno zachęcam. Jak oglądasz ten filmik, widzu, to mm, zrób mi tą przyjemność i strzel tego lajka. No i co, no ostatni przejazd robimy, tylko że mijaków od miedzy nie chciałbym zrobić jakichś wielkich. Dobra. I już te pole będzie uprawione pod siew, ponieważ tutaj będzie pszenica na tym polu, więc też trzeba jak najszybciej robić. Ale jęczmień e, tylko we wrześniu chyba jest do siewu, więc tym bardziej trzeba tam szybko. Więc dlatego ja to robię w tym odcinku pszenicę, e, jakby jeśli chodzi o siew, a jeśli chodzi o pszenicę, to można siać i chyba w październiku, a nie wiem czy w listopadzie jeszcze, ale chyba wątpię. E, ale ja nie chcę późnej pszenicy siać, bo to będzie dopiero w sierpniu, dojrzeje ta pszenica. A jak e, pszenica trochę była później, pamiętam, koszona w jednym sezonie, to cały sezon się opóźnił i niestety musiałem robić odcinki na jednym dniu w farmingu. No i dobra, pole zrobione, więc ja sobie podnoszę, załączam piątkę w trzydziestce i lecę na gospodarstwo, bo sobie będę leciał siać. Jeśli chodzi o nasiona, to już sobie załatwiłem, nie kupowałem, bo miałem e, tam płyn do zaprawiania nasion i pszenicy trochę, znaczy jęczmienia, przepraszam, e, jęczmienia trochę miałem, więc sobie mm, zaprawiłem, ojejciu, trzydziestka na dwa koła. Sobie, tak jak mówię, te nasiona zrobiłem, zaprawiłem w betoniarce, żeby nie wydawać na marne pieniędzy, jak mogę tutaj sam to zrobić. Dobra, ja sobie, wiecie co, odstawię tu trzydziestkę, tak, ja sobie odstawię tu nawet trzydziestkę, bo chciałem kultywator, ale trzydziestkę również sobie z kultywatorem tu zostawię, bo dzisiaj nie będziemy przyjeżdżać na tą część gospodarstwa trzydziestką, znaczy trzydziestką, sześćdziesiątką, bo jak tak to za mało miejsca, a jak nawet będziemy przyjeżdżać, to sobie przesuniemy. Jak widzicie, tutaj i seria już przygotowana, wszystko, sześćdziesiątka również. Dobra, zapalamy sześćdziesiątkę, podnosimy. Dla sześćdziesiątki trochę tutaj jest wyczyn podnieść to, bo jednak tu dużo nasion, bo duży kosz zasypowy, ale również sam siewnik w sobie jest ciężki, tylko ja wiem, że mógł, mogły trochę dźwięki być powiększone, no właśnie. A sześćdziesiątka jest głośna, więc sobie te dźwięki zmniejszę. Dobra, cyk, skręcam na lewo, sobie załączę światełka, żeby policja mnie tu nie złapała na wsi. Jak widzicie, prawie cały siewnik mam tutaj zasypany. Dwóch litrów tu brakuje, ale to już nie dorabiałem, bo tyle mi wystarczyło, to co zaprawiłem, więc to już o, po prostu nie jest aż tak ważne. Dobra, ja sobie od razu w locie zamienię na jęczmień, żeby się nie pomylić na polu jak będę. Oczywiście, bo nie chciałbym e, tutaj siać pszenicy, tylko jęczmień, tak jak to wspominałem wcześniej. Unikam trochę tych dziur, bo jak to w trzydziestku jeżdżę, e, jeżdżę z czymś ciężkim na tyle, to na dziurach właśnie mi ta e, trzydziestka się podnosi jakby przód u niej, więc nie chciałbym, żeby tu przy dziesiątce tak się stało. Jakby żeby tu nic z kołami, bo później jak spadną te koła na ziemię z powrotem, to może się coś, coś tutaj odwalić. Ja chyba sobie wezmę, wiecie co, od miedzy pierwsze tu. Jak widzicie, tutaj przed odcinkiem już sobie uprawiłem e, moim kultywatorem. Może było przygotowane to już pod siew. Dobra. E, ja sobie chyba nie, e, automatyczne dawkowanie wysiewu zostawiam. Włączam siewnik i lecimy. Na dwójeczce chyba będę sobie leciał. Tak, na dwójeczce sobie zostawię to. No ale jednak te trzy metry to już jest coś. Ładnie to już idzie. Ojejciu, trochę zjechałem na bok niechcący. Chcę tak trochę z zapasem wjechać tu na miedzę troszkę nawet, ponieważ nie chciałbym, żeby tutaj zrobić jakiegoś mijaczka od miedzy, więc sobie tak to zrobię. Dobra, cyk, podnoszę sobie, ogarnę później po... Ojejciu, myślałam, że nie podno- podniosła ta sześćdziesiątka, ale to tak nisko po prostu opuszcza. Tylko teraz tak muszę zrobić, żeby pojechać prosto. Dobra, sobie opuszczam przez środek jakoś, znaczy środek. Trochę sobie tu przejadę, chciałbym tak zrobić, żebym jakoś lepiej miał tutaj do siania, wygodniej, tak mogę powiedzieć. Yy, trochę tych nasion, jak widzicie, ubywa, ale powinno starczyć to, co mam tutaj na te całe pole. No ale to się zobaczy. Chyba nawet dość równo poszło mi, no jedynie tam pod, e, e, tam, e, pod koniec tamtej strony trochę e, skręciłem, ale to nic. No a propos tego opuszczania, to właśnie ta sześćdziesiątka ten siewnik tak podnosi, że z daleka mógłby ktoś powiedzieć, że on, to opuszczony jest siewnik, no ale ważne, że jakoś chociaż trochę, żeby nie jechać tym siewnikiem po ziemi oczywiście. Dobra, lecimy.
osiem siedem na godzinę, ale e, obroty chciałbym na dwójce tutaj jeździć, żeby też jakieś obroty były. Mógłbym też na jedynce, ale to było takie sześć siedem, a tu nawet czasami na dziewięć e, wpływa. E, wlatuje, znaczy tak, mogę powiedzieć. Więc e, wolę sobie na tej dwójce. Będę w taki sobie sposób siał, jak widzicie teraz, że będę tam wjeżdżał i zrobił, będę robił przejazd o, tutaj. No i dobra, jeśli chodzi o sześćdziesiątkę, ona, ona jest tutaj w pełni prawie zatankowana, więc tu na pewno mi starczy. W trzydziestce mi starczyło, jak było tam trochę jeszcze, więc na szczęście tu ni-, żaden ciągnik mi nie zgasł. Niestety tu trochę krzywiej zasiałem, ale to nic, bo to tam był mijaczek, to sobie go poprawiłem. Dobra, cyk, opuszczam i lecimy. No i co? Mam nadzieję, że jeśli chodzi o siewnik i kultywator, e, mój zakup e, w poprzednim odcinku Wam się spodobał. No mi się e, bardzo spodobał, zwłaszcza siewnik, ponieważ jest to rozwój jednak. E, jeśli chodzi, tak jak wspominałem, o szerokość roboczą, jak i o pojemność tego siewnika, bo pojemność to chyba była najbardziej uciążliwa, e, ponieważ ja sobie co chwilę musiałem zasuwać e, do domu, a zwłaszcza na takim trzydziestoarowym polu, to już trzy razy, w sumie tak trzy razy musiałem e, jechać na to gospo-, gospodarstwo. Trzy, dwa, coś takiego, więc e, trochę było tutaj e, mm, tej roboty, a tu będzie o wiele lżej, bo starczy mi już nasion na całe pole, podejrzewam, bo na razie nawet setka nie zeszła, a już trochę mamy zrobione nawet. Nie wiem, czy nawet skończymy e, siać e, na odcineczku. Bardzo bym chciał, bo to wtedy był taki wyjątkowy odcinek, bo zawsze e, w, czy w jakiejś pracy, którą zaczynam pod koniec, to jej nie dam rady skończyć, e, ponieważ już czasu braknie, a na razie mam trzy, trzy, ojejciu, e, prawie piętnaście minut odcinka, a już e, troszkę mamy tutaj posiane, więc e, jak skończymy szybciej, to najwyżej będzie e, jakby krótszy odcinek, ale wątpię, żeśmy tak zdążyli jeszcze przed dwudziestoma minutami, bo jednak trochę jeszcze tu jest, ale jednak też trochę ubywa tego pola do zasiania. Właśnie tutaj będę robił zaraz ostatni przejazd, jakby nie pola, ale e, tutaj co dzieliłem. Ojejciu, muszę szybko zjechać, na, na trójkę sobie załączę, żeby nie wjeżdżać tu na drogę, bo ja tak naprawdę wjeżdżam, ale za bardzo tak nie mogę. E, ojejciu, mogliście słyszeć teraz biegi, skrzynię biegów. E, no i powracając, że nie mogę za bardzo wyjeżdżać, bo bym mógł spowodować jakiś wypadek, ale też by ktoś mógł mnie, mnie zgłosić, że co chwilę tak wyjeżdżam na ulicę, więc policja by się tym zainteresowała. Na pewno.
Więc nie chci- chciałbym tego uniknąć, że jak coś jedzie samochód, to sobie zjeżdżam na, do boku. Dobra. I tu ostatni przejazd między tym podzieleniem, tak powiem, pola robimy. Troszkę już tych nasion ubywa, ale nie jakoś tragicznie. Ja chcę zobaczyć tylko jedną rzecz, bo ja nie nawoziłem tu, jeśli chodzi o azot, e, całkowicie, a na wiosnę za to tutaj będą nawozy. czterdzieści tutaj kilo będzie trzeba dosypać, więc sobie jak najbardziej to zrobimy wiosnę. Postanowiłem, że dawno nie było jakiegoś nawożenia na wiosnę, bo cały czas z tym obornikiem tylko, a ziemia jednak cały czas nie będzie tylko obornika przyjmować. Więc sobie też chciałem e, trochę tutaj ogarnąć to w taki sposób, że na wiosnę sobie trochę tu dosieję tego nawozu. No i sobie tak to ogarnę. No i co, ja chyba sobie drugi raz tak przedzielę pole, bo fajnie mi poszedł ten kawałek. Yy, więc sobie jak najbardziej tak mogę zrobić. Co ja tu o, zrobię? O, cyk, opuszczam i lecę. On, jak widzicie ze z górki, to nawet przez to, że mam dwójkę załączoną, to prawie dziesięć na godzinę jadę, więc naprawdę spoko. Lepiej niż na jedynce. A z takim e, silnikiem e, sześćdziesiąt na razie sobie daje radę i mam nadzieję, że będzie sobie tak cały czas dawać radę. Um, tutaj nie ma aż takich górek, ale na przykład zobaczymy, jak sobie będzie dawać radę na tym polu, co dzisiaj robiłem, czyli polu sześćdziesiąt dziewięć, lub na tych piachach moich, e, czyli na dziewiętnaście na przykład, lub też osiemnaście. No ale to się zobaczy na pewno. Ja zobaczę poza odcineczkiem, bo siać, e, chyba że to będzie na wiosnę coś siane, ale chyba z te, te pola, co wymieniłem, to nie będzie ani jedne siane na wiosnę, więc sobie to zobaczę poza odcinkiem. E, powiem może wam w zimę, jak e, będę o tym pamiętał, żeby wam powiedzieć, o, jak sobie tutaj sześćdziesiątka dawała rady z tym siewnikiem. Ale na razie, jak widzicie, pola ubywa, a na razie też ziarna się tu nie kończą. Dopiero ponad leciutko setka zleciała litrów, więc spoko jest. Dobra, cyk. Ja lecę sobie w kolejny przejazd. Trochę w przejazdach, tak powiem, katuję sobie tą sześćdziesiątkę. A tutaj jak przejeżdżam z jednego na drugi przejazd, no bo na maksymalnych, e, maksymalnych obrotach cały czas chodzi. No ale dobrze, niech pracuje, aby się tu nic e, się nie stało, żeby mi się nie zepsuła, a paliwo to tam może ubywać. Jak dobrze pracuje, to i niech paliwo ubywa.
No i co, no na razie sześćdziesiątka daje sobie rady, czasami się podkopuje, ale myślę, że jak e, e, będzie jakiś nowy ciągnik, to może jakiś zestaw uprawowo-siewny, albo może będzie po prostu z siewnikiem jeździła sześćdziesiątka, albo ten większy już traktor, a kultywator jakiś zwiększyć nowy do traktora nowego, zobaczymy jak to wyjdzie. Ale zestaw uprawowo-siewny też by był spoko, e, jeśli chodzi na tą gospodarkę, bo jednak bym nie musiał się e, tutaj męczyć aż tak, jeśli chodzi o kultywatorowanie oddzielnie i sianie, tylko bym sobie ogarniał ro- dwie roboty naraz, te co wymieniłem. No i co, już zaraz końcówka pola, jeszcze dwudziestu minut odcinka, nie? Więc nie spodziewałem się tego dzisiaj. Nie spodziewałem się, że aż taki będzie, aż taki będzie rozwój na e, tym e, gospodarstwie moim przez ten siewnik, ale to jednak będzie, ponieważ szybciej będą te siewy zlatywać, a już i tak się ostatnio męczyłem, bo tu prawie trzy hektary mam. Chyba tak, tak się zastanawiam, ale chyba, wiecie co, nie liczyłem, ale może w następnym odcinku wam powiem, jak też również nie zapomnę policzyć tego. E, to około trzech hektarów, hektarów prawie już będzie, nieźle. E, fajnie rozwinąłem się pod względem pól. Teraz chciałbym iść trochę w maszyny, bo już przydałoby, po, przydałoby się już niektóre powymieniać, a w tym na przykład e, rozsiewacz do wapna, no bo kos jednak to już e, jest za mały na małe gospodarstwo, tak jak wypożyczałem to w oczywiście w odcinku pierwszym ze września, Poży- wypożyczałem, pożyczałem raczej od sąsiada sobie, e, to właśnie taki ala rozsiewacz, coś takiego podobny w tamtym stylu by był dobrą sprawą na moje gospodarstwo. No ale zobaczymy, myślę, że coś takiego podobnego będę chciał kupić na moim gospodarstwie, podobnego coś takiego jak ten sąsiad ma, ale to jeszcze zobaczę. Dobra, cyk, sobie wjeżdżam tu w ostatni przejazd podzielenia, tylko to chyba jest tu, tak. To jest tutaj, opuszczam sobie siewnik i jadę. O, tu sześćdziesiątka trochę się przykopała. O, jak widzicie. Nie chcę też tutaj jakoś e, się zakopać, żebym nie mógł, nie musiał iść po trzydziestkę i wyciągać tego. No w sumie jakby się sześćdziesiątka zakopała, no nie wiem, czy trzydziestka by wyciągnęła ją. E, jakby było to jakieś większe błoto, no ale tego nie sprawdzałem. Ojejciu, ja zjadę sobie tu, wiecie. Ta, ta, tak tu pędzą.
że ja nie mogę. Dobra, sobie tu wjeżdżam. Ostatni przejazd, tylko teraz sobie ogarnę poprzeczniaka. Z tej i z tej strony, tylko zacznę od tamtej, to tak prawie objadę pole całe, to nie spoko sprawa. Dobra, e, już sekundka i jestem na krańcu pola, tak żeby sobie ten poprzeczniak ogarnąć. dwadzieścia, prawie dwie minutki na e, odcineczku już, więc ja pewnie może sobie zjadę na gospodarstwo, żeby tak trochę wyjątkowo, bo zjadę na gospodarstwo, na gospodarstwo po całej pracy, więc tak trochę, no wyjątkowo, no bo jednak nie, nie zdarza, mało co się zdarza na odcinku, żebym wykonał pracę całą to, co chciałem, jeśli chodzi o to, że zrobić e, akcję, że dokończyć pole na tym, na tej akcji, którą miałem wymyśloną, więc nieźle. No ale to spoko, jak mi się udało, to jest co się cieszyć. Dobra, cyk. Lecimy. Spoko odcinek, jeśli chodzi o długość też będzie, a i pod względem jakości wykonania pracy spoko również będzie. Mm, dobra, sobie lecimy. Ja jeszcze muszę dla was tutaj zrobić miniatureczkę oraz sobie mm, zmontować film, no i wrzucić dla was na jutro, czyli niedzielę, bo oglądacie to w niedzielę najprawdopodobniej. Ja to nagrywam w sobotę, więc mm, też chciałbym, żebyście mieli co do oglądania w weekendzik. Dobra, cyk. No bo podejrzewam, że w weekend to macie najwięcej czasu. O, jak widzicie, sześćdziesiątka, ja sobie zredukuję na jedynkę może. O, teraz to w ogóle mi nie ruszy. Yy, dobra, tak, lecimy sobie chwilę. No, jak widzicie, pod górkę. Trochę sobie nie daję rady, bo się kopię. No ale jakoś tu powoli daję radę. No a jeśli chodzi o to, to chciałem dokończyć, że podejrzewam, że w weekend macie najwięcej czasu na oglądanie filmów, więc wrzucam wam tylko w piątek, sobotę, niedzielę. Yy, dlatego macie tylko wtedy filmy, bo jak wrzucałem wcześniej w tygodniu, to patrzyłem po wyświetleniach, że nie mieliście chyba czasu aż tak, żeby te filmy oglądać, bo to jednak e, tydzień, to szkoła, więc tutaj postanowiłem, że będę dla was filmy wrzucał w piątek, sobotę i niedzielę. Lecę sobie na gospodarstwo i zakończymy ten odcinek. Będzie około dwudziestu pięciu minutek, więc spoko. Ja jestem zadowolony, że mi tak się udało tutaj to ogarnąć. Ten odcineczek w pełni, to co miałem zaplanowane, to zrobiłem.
E, ciekawe, czy, ciekawi mnie, czy ja robiłem cały czas na światłach. Całkiem możliwe, że tak. Dobra, ja sobie skręcam. O, szybko, że zanim auto tu będzie jechać. E, a jeśli chodzi o te światła, co wspomniałem, to dopiero zauważyłem, że światło teraz mam zapalone, więc całkiem... O jejciu, wjechałem na chodnik. O tak sobie lecę. E, będę leciał. E, no i okazało się, że chyba miałem całą, e, całe się wyłączone świateł, światełka, tak mogę powiedzieć. Dobra, ja sobie zajadę w te miejsce, co było na początku siewnik z sześćdziesiątką. Dobra, cyk. Zgaszę sobie światełka. E, również zgaszę sześćdziesiątkę, bo później będę jeszcze z tej sześćdziesiątki korzystał, ponieważ dalsze siewy mnie czekają. No i co? E, w tym odcinku to na tyle. Ja jeszcze raz was zachęcam do zostawienia subskrypcji na moim kanale. Naprawdę był, był bardzo wdzięczny, jakbyście sobie zostawili tą subskrypcję. A przy okazji, jak jesteście tam na dole, to możecie zostawić lajka również. No i co? Zostawcie, pamiętajcie, hashtag uprawa, a ja wam przypnę, ojejciu, serduszko w komentarzu oczywiście. No i co? W tym odcinku to na tyle. Trzymajcie się i na razie, cześć!